Dzień dobry. Jeżeli praca jest waszą pasją i chcecie się rozwijać, zarabiać i pomagać innym, to w tym celu możecie wykorzystać fundusze europejskie. Dzisiaj podpowiemy wam, jak je zdobyć i dobrze wydać. Conrado Moreno, zapraszam na program Piękniejsza Polska w Unii Europejskiej. To program o funduszach europejskich, które w najbliższych latach Polacy będą mogli zainwestować w rozwój siebie, jak i Polski. Dzisiaj odwiedzimy województwo warmińsko-mazurskie. Ten region to nie tylko atrakcja dla turystów, to także raj dla ptaków. Moja przyjaciółka z Katalonii, Montse, zabierze nas w niezwykłe miejsca i pozna z ludźmi, którzy znaleźli tu swój azyl blisko natury. Poznamy Ewę Rumińską, lekarza weterynarii, która stworzyła klinikę dzikich ptaków w Bukwałdzie. Pomaga swoim pacjentom stanąć na nogi i znowu rozwinąć skrzydła, a dzieciom i młodzieży zrozumieć przyrodę. Tu razem z Montse będziemy także świadkami ptasich dramatów. A to już Kacze Bagno, miejsce inicjatyw pozytywnych. Tym razem tylko nazwa osady kojarzy się z ptakami. Tu Kamila i Michał pomogą Montse doświadczyć czegoś nowego i odkryć w sobie nieznane dotąd talenty. Ahoj przygodo, ruszajmy! Hola Montse!
Hola, Conrado, wyobraź sobie, że jesteś bocianem, polskim bocianem i złamałeś sobie skrzydło. Tutaj niedaleko jest pani Ewa, która ma klinikę dla dzikich ptaki. Ona na pewno ci pomoże.
Ewa Rumińska, doktor weterynarii, od 10 lat składa skrzydła, nastawia połamane nogi i operuje dzikie ptaki z okolic Bukwałdu.
Zaraz poznamy pacjentów kliniki dla ptaków. Musimy być cicho, bo odpoczywają.
W szpitalu Montse spotkała doktor Ewę.
To są pacjenci? Oni się tutaj leczą?
Tak, to jest właśnie budynek szpitala, w którym prowadzimy... No cicho. Prowadzimy leczenie i rehabilitację tych ptaków, które mają szansę wrócić na wolność.
A dlaczego oni są tak zamknięte?
No to jest specjalnie skonstruowany budynek dla dzikich zwierząt. One nie mogą się oswajać, w związku z tym ten kontakt musi być minimalny z człowiekiem.
A co się dzieje z te ptaki, które nie mogą odlecieć?
Około połowę nam się udaje wyleczyć i te lecą na wolność, a reszta to są takie przypadki, kiedy wiemy, że ptak może w niewoli mieszkać, to idzie do Ptasiej Akademii.
Idę za nimi, może coś się nauczę.
Ptasia Akademia to dom dla ptaków, które nie wrócą na wolność przez swoją niepełnosprawność. Najczęściej sprawcą ich kalectwa jest człowiek i jego nieprzemyślane działania.
Lucjan ma jedną nogę i to nie do końca sprawną, także niestety jego życie na wolności Jest sprawą przesądzoną, nie da rady.
Tu odbywają się żywe lekcje przyrody. Bliższe poznanie różnych gatunków uczy szacunku do nich. Narząd słuchu u sowy można porównać do konstrukcji talerza satelitarnego, który wyłapuje dźwięki dla nas niesłyszalne.
To jest element, którego my nie mamy, no bo nie jesteśmy drapieżnikami polującymi w nocy przy pomocy słuchu.
W Ptasiej Akademii nauczycielami są także bociany. W tej grupie wszystkie są po przejściach. Choć same nie odlecą, dzięki staraniom opiekunów mają szansę mieć zdrowe potomstwo.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Monsi, nie męcz się tak. 35 ich jest.
A jak jest ich tak dużo tutaj, oni się nie nudzą?
Romansów dużo się zawiązało ostatnio.
O!
Widać już 3 gniazda, a podejrzewam, że stworzą jeszcze więcej, bo tam cały czas jakieś historie, jakieś, <laughs> wiesz, przepychanki, sprzeczki. Widać, że tam się tworzą pary jeszcze.
Następnego dnia były już 4 gniazda.
Nigdy nie widziałam tak blisko ptaki, Conrado. A te? Tutaj ratują 500 ptaki rocznie. Wyobraź sobie, jakby wyglądałyby świat bez Ewa i jej lekarze. Trzeba po prostu im pomóc.
Montse postanowiła zostać dłużej w ośrodku. Pomogła Ewie zasadzić krzewy wokół woliery z ptakami szponiastymi.
Muszą mieć jakiś taki kącik, w którym będą się czuły bezpiecznie.
A kiedy nakarmimy te drapieżniki?
Nakarmienie to wiesz, jak każdy wolontariusz musi sobie zasłużyć. <laughs> Posadzimy krzaczki, one się do ciebie trochę przyzwyczają i jutro będziemy mogły pójść karmić.
Montse, zachęcona obietnicą, obsadziła z Ewą całą ptasią wolierę. Dzień nie skończył się jednak na pracach polowych. W kartonie przyjechał do kliniki nowy pacjent, Mewa Śmieszka. Dla Montse to było wyzwanie.
Tak, połóż jej na głowę.
Żeby nie widziała?
O, właśnie tak. Jak nie widzi, to jest spokojnie, tak?
Tak?
Tak.
Mewa została znaleziona na brzegu jeziora. Nie miała już siły uciekać.
Mamy takie założenie.
Oj, boję się patrzeć.
Jej stan był poważny.
To jest ogromne krwiaki, oczywiście jest złamanie kości ramiennej, ale no to się kwalifikuje do zabiegu. Czy ona wpadła na jakieś linie wysokiego napięcia, czy coś takiego? Teraz jest zabezpieczona doraźnie do czasu zabiegu. Dobrze, że nie zemdlałaś. No.
Starałam się, ale to widzę, jaka trudna i pociemna praca robicie. Gdyby byli pieniążki z funduszy unijny, na co wy mogliście wykorzystać?
Widzisz, jak mało miejsca mamy na razie, tak?
Mhm.
Mamy do zrobienia całość lecznicy z pomieszczeniami pooperacyjnymi, z pomieszczeniami do wychowu piskląt, bo w sezonie mamy bardzo dużo piskląt, takich maleńkich ptaków, które <laughs> trzeba w inkubatorach trzymać, żeby je odchować. Piętro tego budynku, tam zaplanowana jest sala seminaryjna, tam jest zaplanowane miejsce dla wolontariuszy, biblioteka.
Jakaś salka taka szkoleniowa, to wszystko jest bardzo potrzebne, bo to, co robimy, to nie tylko samo leczenie ptaków, ale tak jak zresztą widziałaś, to jest jednak w dużej mierze edukacja.
Pod koniec dnia dr Ewa i Montse postanowiły dać szansę jednemu z pacjentów. Bocian leczony w klinice od 2 tygodni poleci na wolność.
Idzie!
Idzie! Chciał dzisiaj.
Ale super, żeśmy to zrobili. Dobrze.
Trafił tu, bo przegrał walkę o gniazdo, był ranny, a teraz dzięki rehabilitacji poszuka nowego domu.
Montse, zazdroszczę Ci tego doświadczenia. Jest z nami pani Ewa Rumińska, założycielka tej kliniki dzikich ptaków w Bukwałdzie i nasz ekspert od funduszy europejskich Daria Kubiak.
Witam.
Pani Ewo, podziwiamy, ale proszę nam powiedzieć, jak to się zaczęło?
Witam. Zaczęło się oczywiście od fascynacji. Pomijam, że chciałam latać i niewątpliwie patrzyłam z zazdrością na ptaki, to no przede wszystkim dla mnie od dziecka istotne było obserwowanie przyrody.
Aha.
No i tak jak obserwowałam z biegiem lat, coraz bardziej dorosłą będąc, że ta przyroda nie miewa się zbyt dobrze, a powiedziałabym nawet miewa się coraz gorzej, to to wszystko się połączyło i efekt był taki, że pracując w katedrze chorób ptaków coraz bardziej wiązałam się z dzikimi pacjentami.
Mhm. Jest pani lekarzem weterynarii i z tego miasta się pani wyprowadziła.
Tak. Tak. Wyprowadziłam się z tego miasta jak najbardziej, ponieważ oczywiście ciągnęło mnie zawsze do lasu, <laughs> mówiąc krótko.
Mhm.
Tak, pod lasem znalazłam takie miejsce, w którym udało się stworzyć właśnie szpital dla ptaków. Taki.
I jak ten szpital dzisiaj funkcjonuje? Jakie są wasze potrzeby?
Przestrzeni nam potrzeba ze względu na to, że pacjentów przybywa.
Niestety. Mhm.
Niestety przybywa, chociaż staramy się robić też wszystko w tym kierunku, żeby jednak ich nie przybywało, ale to jest ogromna praca jeszcze, myślę, że pokoleń, także na pewno do końca życia mamy co robić.
Priorytetem dla kliniki są teraz nowe pomieszczenia. Czy środki unijne mogą być w tym pomocne?
Adaptacja pomieszczeń czy przygotowanie sal wykładowych, to akurat o czym Państwo myślą, będzie finansowane z funduszy europejskich. Więc właściwie już w najbliższym czasie polecam interesować się konkursami. I one będą głównie pod tym hasłem albo edukacja ekologiczna, tak, albo generalnie wspieranie ekologii.
Pani Ewo, a jak wygląda ta edukacja najmłodszych?
Zależy mi przede wszystkim na tym, żeby dzieciaki wychodząc od nas poczuły tą więź, tak? Stąd też taka koncepcja, którą realizujemy u nas, czyli opowiadanie historii poszczególnych mieszkańców Ptasiej Akademii. To są nasi pacjenci, których nie uda się nigdy wyleczyć całkowicie. I takie historie, które pozwalają nam zrozumieć, na ile człowiek ingeruje mocno w przyrodę i na ile jego działalność czasami zupełnie nieuświadomiona Ma ogromny wpływ, czasem tragiczny, na te zwierzęta.
Ja mam wrażenie, że Unii Europejskiej bardzo zależy na tym, by mówić dużo o ochronie środowiska. Sam jestem pod wrażeniem, jak wyglądają autostrady chociażby w Polsce i liczne kładki dla zwierząt. Daria, jak moglibyśmy pomóc, czy też wskazać drogę pani Ewie, jeśli chodzi o pozyskanie środków unijnych?
Jest właściwie cała pula środków przeznaczona z jednej strony na przeciwdziałanie i taką prewencję, żeby nie niszczyć środowiska naturalnego, a z drugiej strony na odnawianie gatunków, na to, żeby utrzymywać je w dobrej kondycji. Jest to jeden z priorytetów, na który w najbliższym czasie Unia będzie stawiała. Inwestujemy w różnego rodzaju przedsięwzięcia, które są związane z ochroną czy tego dziedzictwa, które już mamy, czy odnawianiem tego, co już no, trochę przez tą działalność człowieka zostało zniszczone.
Pani Ewo jest Pani niezwykle skromną osobą, ale to, co Pani robi, zasługuje na najwyższe uznanie. Pamiętajmy, ratujmy dzikie ptaki. Można działać dla środowiska naturalnego, ale też dla środowiska lokalnego. Przed nami kacze bagno.
O, to teraz będą kaczki.
Nie, nie ma tam ani kaczek, ani ptaków, za to dużo się dzieje. Zobaczmy, bo Montse jest w swoim żywiole.
Conrado, dzisiaj będę się uczyć nowe rzeczy i się dowiem coś nowego o sobie. Idę dołączyć do grupa.
Uwaga, łucznicy! Cel! Ognia! Droga Białogłowo, dla Ciebie długi łuk angielski. Strzała. Nakładamy strzałę na łuk. Prawą dłonią robimy wiktorię, zwycięstwo, selfie, tak. Lewa ręka wyprostowana przed siebie. Strzała między palcami. Napinamy mocno do policzka i puszczamy, jakby parzyło.
Udało się! <laughs> Chyba jesteś bardzo dobrym nauczycielem. Conrado, nie święci garnki lepią, tylko ja.
Instruktorzy warsztatów często zaczynali edukację właśnie tutaj, w Kaczym Bagnie. Teraz już sami uczą innych. Ale to nie miejsce przyciąga. Magnesem są ludzie, którzy powołali je do życia i ciągle mają nowe pomysły. Chcą się nimi dzielić.
Oprócz glina tutaj pachnie nowości.
To prawda, bo nasza pracownia ma dopiero kilka miesięcy, jest naszym nowym produktem, nową ofertą na ten sezon.
Co daje praca z gliną?
No przede wszystkim oprócz tego, że jest to bardzo miłe zajęcie, jak już zauważyłaś, relaksujące, to przede wszystkim rozwija nasze zdolności manualne, pozwala uczyć się dawnego rzemiosła, które gdzieś tam już na naszych terenach pomału wymiera, a my chcemy też promować i uczyć młodzież i dorosłych, że kiedyś garncarstwo czy inne stare zawody jak wikliniarstwo albo kowalstwo było czymś, co dawało utrzymanie całym rodzinom, a przy okazji było pięknym rękodziełem.
Czyli z tym można zarabiać?
Właśnie to jest to, czego uczymy, że robiąc coś, co się Lubi, mając jakąś swoją pasję, można też uczynić to swoim pomysłem i sposobem na życie, swoją pracą, zarabiać w ten sposób pieniądze.
Kacze Bagno stawia na samodzielne odkrywanie swoich możliwości, na wspólne doświadczenie.
Ton, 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 bas.
Kamilę i Michała ukształtowała szkoła pod żaglami. Po latach zamienili żaglowiec na starą stodołę pod Nowym Miastem Lubawskim, by pomóc szukać drogi innym.
Myślałam, że nie umiem, ale umiem, bo to jest tu. Tu!
Są to zajęcia angażujące ciało i umysł, są to zajęcia artystyczne. To też obok tego uczymy dużo o sobie samych naszych uczestników, czyli uczą się pracy w grupie, takiej współodpowiedzialności za proces, wspólnie coś tworzą, komunikują się ze sobą, dzięki czemu mogą zobaczyć, że w krótkim czasie, jeśli chcą wszyscy, mogą się wielu nowych rzeczy nauczyć.
Czy od początku byliście tutaj popularni na okolicy?
Może na początku byliśmy trochę dziwni, bo społeczność lokalna może nie wiedziała, co to takiego będzie i były różne domysły, ale po jakimś czasie zrozumieli, że to jest bardzo ciekawa oferta i coraz częściej nam się zdarza, że jak robimy spektakle teatralne, czy też młodzież występuje, robi jakieś prezentacje, to coraz więcej rodziców przychodzi.
Mhm.
Mocno spokojnie, będziesz się świetnie bawić, mówię ci, że czekałaś na to całe życie. Będziesz nagle bardzo wysoko, będziesz miała najwyższe na świecie obcasy na nogach <laughs> i będziesz musiała te drewniane obcasy utrzymać.
A, to mi się podoba. O Jezus Maria.
Jak tam wygląda świat z wysokości?
Tak, tu fajne. Czekaj.
O, super. Ale powiedz już teraz trochę swobodniej i raźniej niż na samym początku.
Tak, tylko polski trudne. To chyba trudniej jest mówić kacze bagno niż chodzić tu.
Na szczudłach.
Matko Boska. Aaa!
<laughs> Idziesz, super.
Słuchajcie, to jest fajne.
Mocno super ci poszło na szczudłach, bardzo szybko nauczyłaś się chodzić, gratuluję.
Super było. Skoro macie tyle atrakcji, jakie macie jeszcze plany? Jak mogliście wykorzystać Fundusz Europejski?
Oj, no pomysłów nam nie brakuje. Chcielibyśmy w następnym okresie programowania zdobyć dofinansowania na różne działania dla młodzieży, zarówno tej szkolnej, jak już nie uczącej się. I nie tylko mamy na myśli warsztaty, które do tej pory robimy, ale też nowe rzeczy, które są im potrzebne, żeby poczuć się pewniej w dorosłym życiu, żeby skutecznie zdobyć pracę. Zapraszamy też cały czas osoby dorosłe, które potrzebują może jakiejś motywacji albo nowej inspiracji do życia, a my mamy taką przestrzeń, w której można się rozwijać i uczyć nowych rzeczy.
W Kaczym Bagnie nie ma morza, ale jest dużo ognia. Żywioł jest najlepszym nauczycielem. Jeśli przekroczy się granicę, można się poparzyć.
Zobacz, Conrado, ile można rzeczy nauczyć się w jeden dzień. Tutaj w Kaczym Bagnie poznałam niezwykle ludzi.
Nie wiem, czy wiesz, ale Montse jest trenerką łyżwiarstwa figurowego. Trochę daleko od łyżew do szczudlarstwa, ale Montse, jestem pod wrażeniem. Daria, mieliśmy tutaj bardzo ciekawą inicjatywę i bardzo wszechstronną działalność. Pod jakim hasłem Powinniśmy w tym przypadku szukać dofinansowania unijnego.
Ekonomia społeczna.
Czyli?
Najważniejsze dwa słowa. Szukamy ich albo właśnie ekonomia społeczna, albo przedsiębiorczość społeczna. A co się pod nią kryje? Kryje się pod nią tak naprawdę wszelka działalność, która łączy ze sobą działalność gospodarczą z działalnością na rzecz jakichś problemów społecznych, generalnie użytecznością społeczną, tak? Wszelkiego typu właściwie działalności, które działają na rzecz poprawy bytu jakiejś określonej grupy społecznej, która w jakiś sposób jest wykluczona albo ma trudności na przykład w odnalezieniem się w społeczeństwie. Na przykład wyobraź sobie, że jest to zakład opieki chronionej, czyli na przykład mamy osoby, które są niepełnosprawne, zakładamy szwalnię, uczymy te osoby pracy, tak? I właściwie to, co wyprodukują, jest sprzedawane, a to, co zarobimy, wydajemy na to, żeby mieć dla nich miejsce pracy.
I właściwie każdy może taką spółdzielnię założyć.
Tak, wiesz, to wszystko zależy od tego właściwie, czym dana instytucja się zajmuje. To Kacze Bagno akurat wymyśliło sobie tego typu sposób na działalność, ale musimy pamiętać, że są różnego rodzaju podmioty ekonomii społecznej, takie jak, nie wiem, fundacje, jak stowarzyszenia, to są spółdzielnie, które przecież od wielu lat funkcjonują w Polsce, które z jednej strony współdzielą trudy i funkcjonowania i działania na rzecz innych, ale też dzielą właśnie też te zyski.
Ale dzielą też i zyski. Daria, gdzie szukać informacji?
W województwach są punkty informacyjne, do których możemy się udać. Tam czekają na nas konsultanci, którzy mogą udzielić nam wszystkich informacji niezbędnych, żeby właśnie wiedzieć, kiedy na przykład pojawi się taki konkurs, jak napisać wniosek o dofinansowanie, co jest istotne, żeby na przykład podkreślić przy danym konkursie, tak żeby mieć większe szanse, aby otrzymać to dofinansowanie. Też jest istotne, że to jest jednak żywy człowiek, z którym możemy po prostu pójść i porozmawiać. Zawsze w trakcie rozmowy wychodzi trochę więcej informacji, które nagle okazują się niezbędne, albo rozszerzy nam się na przykład nasz pomysł na to, co chcemy zrobić. Także warto odwiedzać te punkty, szczególnie też w tym kontekście, że wiemy, z kim rozmawialiśmy i zawsze do tej samej osoby możemy wrócić, już nie opowiadając tej historii po raz drugi, tylko tak naprawdę kontynuując i pogłębiając informacje i swoją wiedzę na temat tego, w jaki sposób przygotować dobrze projekt.
Żegnamy już województwo warmińsko-mazurskie, ale za tydzień poznamy kolejne i inne ciekawe pomysły na wykorzystanie środków unijnych. A ja zachęcam do odwiedzenia punktów informacyjnych funduszy europejskich. Ich pełną listę znajdziecie na stronie funduszeeuropejskie.gov.pl. Żegnam się, do zobaczenia. Adios, hasta la vista.